Tak wygląda poranek na Liberty of the Seas w towarzystwie ludzi no, z sześćdziesięciu kilku krajów świata w różnym wieku. Jest dużo młodzieży, te, dużo ludzi starszych. Tak jak już mówiłem, Amerykanie, Japończycy, najbardziej chyba zdyscyplinowani Japończycy. Co, co ciekawego założy, zauważyłem, biegają po bieżni. Bieżnia, która ma kilka takich łuków yy, ze względu na takie obiekty na statku yy, w kształcie takich kopuł, jak latające talerze. Jedną z nich pokazuję właśnie. Ta kopuła powoduje, że bieżnia jest lekko zakrzywiona i po dwudziestu metrach wraca do swojego tego ustawienia wzdłuż burty statku. I co się okazuje, jest w pewnym miejscu skrót, ale żaden z Japończyków biegnąc nie próbuje nawet skrócić. Jeżeli biegnie po linii, to biegnie po linii i nie skraca. Tak zapatrzony w tą linię, że, że aż trudno w to uwierzyć. I to jest właśnie to, o czym chciałem powiedzieć, że nawet w tym nie oszukują, czy nie starają się niczego skracać, niczego robić na skróty. Jest to po prostu w ich naturze. Na statku są windy, jest wiele udogodnień, ale wielu ludzi z nich nie korzysta. Wielu ludzi z nich chodzi schodami, chociaż na statku odległości oraz wysokości są znaczne. Między najniższym piętrem a najwyższym jest czternaście pięter. Duża część ludzi używa tylko i wyłącznie schodów.
I oprócz tego, jeżeli się obserwuje miasta amerykańskie, miasta europejskie, to wśród ludzi jest wielkie, jest wielki procent ludzi mających problemy z nadwagą, z otyłością. Jest to tak znaczny problem, że dzisiaj w Stanach Zjednoczonych tylko jedna trzecia, jedna trzecia ludzi ma w miarę normalną, blisko średniej wagę. Natomiast dwie trzecie ludzi jest z nadwagą lub nadmiernie otyłych. Natomiast tu na statku tego nie widać. Jest oczywiście sporo osób, które nadwagę mają, ale to jest daleko od tej jednej trzeciej. Dlaczego tak jest? No, ja myślę, że jeden z powodów tego jest to, że w tej grupie ludzi, wśród tych pięciu tysięcy ludzi, jest duży procent ludzi, którzy, którzy o to swoje zdrowie i szczupłą sylwetkę dbają. I jest też drugi powód, że używają napojów bioaktywnych, które, które no proszę, w rytmie, które powodują, że nadwagi ludzie nie mają, że ona jest, że ona jest wynikiem no, kilku różnych przyczyn, ale jedną z przyczyn jest brak składników odżywczych w diecie. Natomiast napoje bioaktywne te, te e, braki wyrównują. W związku z tym no, jest tu mniejszy, znacznie mniejszy procent ludzi z nadwagą. Jeszcze raz bieżnia. O, i ludzie z Polski są. Oto biegnie nasz... <laughs> Słucham?
Po siłowni, po biegu?
No ja nie, ja normalnie jadę, nie? No, czyli dla mnie normalnie to, to znaczy w swoim rytmie. Co drugi dzień dawka biegu, też co drugi dzień siłownia. Robię to w ten sposób od wielu lat, nie starając się niczego robić od święta, czyli no z okazji takiego pobytu jak tutaj swoją dawkę ruchu zwiększyć. Nie, po prostu jest to dla mnie swego rodzaju rutyna. Myślę, że wielu ludzi, które tutaj swoją aktywność kontynuują, robi tak samo. Chociaż jest na pewno też grupa ludzi, którzy robią to od święta, czyli dopiero tutaj, w momencie, kiedy przyjechali tutaj, zobaczyli te warunki, które im to umożliwiają. Czyli bieżnie, baseny, pięknie wyposażone siłownie. Hej, ha, ha. No, pozdrowienie od Japończyków. Hej, noni. Miłe to. No jest to w ogóle pięć tysięcy bardzo miłych ludzi. No to jest właśnie jeden z, z głównych, o, to jest to zakrzywienie bieżni, o których, o której mówiłem. No zobaczmy, jak inni tutaj truchtają i no i a jednak niektórzy skracają. O, oto Krysia daje przykład. Mówię, że Krysia daje przykład.
Zupełnie kondycji chyba.
To nic będzie. No to rozłóżcie ręce, latajcie. <laughs> O, proszę, jak dziewczyny lecą. Yes.